Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Nieustanne jest wewnętrzne zdziwienie moje, że Ty, Pan Najwyższy, masz we mnie swoje upodobanie, a sam mi mówisz o tym, a ja pogrążam się jeszcze więcej w swej nicości, bo wiem, czym jestem sama z siebie. Jednak muszę powiedzieć, że kocham nawzajem swego Stwórcę i Zbawiciela do szaleństwa, każdym drgnieniem serca, każdym nerwem. Moja dusza bezwiednie tonie, tonie w nim. Wraz ze świętą Faustyną chcemy wyznać Tobie, Panie, naszą miłość i dziękczynienie za Twe wielkie dary. Niech będzie uwielbione Twoje miłosierdzie.
O piękności niestworzona, kto Ciebie teraz pozna? Ten nic innego kochać nie może.